Po raz kolejny żegnam wspaniały Rajd Katyński. Piękne dzieło, właśnie gdzie pokazują swój patriotyczny, szczególny akcent, pielgrzymując śladami Golgoty Wschodu. I życzę im, żeby szczęśliwie jechali, żeby dzielili się miłością bliźniego z tymi, którzy tam pozostali, naszymi rodakami, bo tam nadal jest przecież nasza Polska. Ja z tego jestem też dumny, bo pochodzę też z tamtych stron, gdzie dzisiaj Białoruś, Gruszówka to majątek Tadeusza Rejtana słynny. Tam się urodziłem, dlatego zawsze z wielką miłością patrzę na to dzieło, które tutaj pod patronatem księdza prałata Zdzisława Peszkowskiego, a dzisiaj pan Wiktor Wędrzyn kontynuuje, no i wszyscy inni, ksiądz Marek Doszko. Niech Bóg im błogosławi, niech szczęśliwie wracają. Tobie życzę pięknych filmów, pięknych relacji, bo to jest świadectwo, tak jak apostołowie rozeszli się i dzięki temu Ewangelia była słyszana. Gdyby się nie rozeszli i gdyby ciebie nie było, tak samo. Wszystkiego dobrego.